Manager i moc. I moc dzisiaj będzie z nami.
Ósmy Mikołaj dla Managera już jest za nami.
Większość mężczyzn wolałaby, oglądających Super Bowl, spędzić ten wieczór ze swoimi kolegami, oglądając Super Bowl, niż być w tym czasie z nagą Jennifer Lopez w łóżku.
To był mój świat. Tu mi wszystko wybaczano. Tu 9 na 9, piłka, podrzut, zagrywka.
Cały czas uczyłem się również od sportowców. To nie był przekaz w jedną stronę, że my komputer pokładowy nosimy w sobie.
Okay, if you don't understand what I'm saying right now, raise your hand.
Po raz ósmy dziękujemy, że wybraliście ten dzień, żeby być z nami. Na pewno za rok też będziecie z nami, bo my tu będziemy. Może bez czerwonych nosów, ale na pewno będziemy. Prawda, Piotrze?
To był wspaniały dzień, pełen mocy, pełen wspaniałych prelegentów i pełen wspaniałych gości i klientów. Widzimy się w przyszłym roku, w grudniu, na Mikołaju dla Managera, edycja 9. Zapraszamy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.